Przed nami miejsce ósme. W naszym rankingu nie może zabraknąć aut najważniejszych na świecie, dlatego dalszą część programu zaczynamy od Volkswagena Passata.
Jak Feniks z popiołu, już go grzebali, już go żywcem pochowali, już mówili, że go nie będzie, że to już się nie sprzedaje, że już tylko suwy.
Spokojnie, opanuj emocje. Spójrz, nie, Spokojnie,
Jakie emocje? To jest Passat. To jest głos zdrowego rozsądku.
Łukasz, spokojnie.
Kupujesz to po to, żeby mieć auto lepsze niż sąsiad.
Masz nowego Passata.
A sąsiad nie.
A któż z nas nie miał Passata? Znaczy, nigdy nie kupiłem go na własność. Kiedyś handlowałem samochodami, a Passat to był taki samograj. Miałeś, sprzedawałeś.
Nowy Passat, czyli wyłącznie kombi. Trudno co robić. Auto znakomite, chociaż no nie dla każdego stylistycznie, to z całą pewnością.
Ten Passat nie próbuje na siłę być chiński, nie próbuje na siłę być przedziwniony, jest stonowany, jest estetyczny.
Nie podoba mi się, no kurczę, zobacz, ten przód, te reflektory jakoś tak dziwnie nadmuchane przechodzą w ten zderzak przedni błotnik. Nie, na pewno będzie funkcjonalny, wygodny.
Ale to już nie to samo, co...
Nie, nie, my jesteśmy prawdziwi Janusze, my lubimy B5 FL.
Według mnie to jest nadal ciekawy wybór, taki zwykłe Passerati w TDI-ku, które będzie paliło 6 litrów, będzie jechało po autostradzie lewym pasem, nie robiąc łaski. Co ciekawe, mamy tutaj, widzę, transfer technologii ze Skody Superb, ponieważ w drzwiach pojawiła się parasolka, tak jak właśnie w Skodzie.
Godnym następcą legendy Passata jest Superb. Ja powiedziałem to głośno i wyraźnie i powtórzę każdemu prosto w oczy, że Volkswagen ma jeden problem, nazywa się Skoda. Pepiki tak się wyrwały na wolność, że pff.
Ale nie ma się co dziwić, skoro od dzieciństwa czerpie się takie motoryzacyjne wzorce. A wracając do silników, tak, w Passacie nadal jest diesel. Niektórzy twierdzą, że 1.5 TSI może godnie go zastąpić, ale to nieprawda. Nie da się po wygaśnięciu gwarancji zrobić mu wirusem 300 koni, które przy każdej redukcji puszczą czarną chmurkę. Bazowo TDI nowej ery ma 150 koni i emituje spaliny pachnące kwiatami.
Wnętrze jest nowoczesne i przestronne, a bagażnik ma oszałamiające 690 litrów pojemności. Produkcję nowego Passata przeniesiono z Niemiec na Słowację. Jak na ironię, w dawnej fabryce w Emden, gdzie od pół wieku klepano poczciwe paski, teraz wytwarzane są elektryki, a że ich sprzedaż kuleje, fabryka ledwo zipie. Czyżby Krecik maczał w tym palce?
Inżynierowie z Volkswagena naprawdę mają trudny orzech do zgryzienia, bo najpierw stworzyli potwora w postaci Skody, a teraz muszą się ratować. I każda kolejna generacja samochodu musi być czymś ciekawym i czymś pociągającym dla nowego klienta, żeby ten klient nie poszedł do firmy, oczywiście z rodziny, ale jakby z tą Skodą strzelili sobie naprawdę mocno w kolano. I muszą zaprezentować coś absolutnie wyjątkowego. Mało tego, dyrekcja Volkswagena jeszcze mówi, a najlepiej to gdybyśmy już produkowali samochody elektryczne. No więc ci goście z Volkswagena naprawdę nie mają łatwego zadania, tworząc kolejną generację Passata.
I mimo że śmieszkujemy sobie tutaj z poczciwego TDI-ka, tak naprawdę pozostawienie diesla w ofercie było rozsądnym posunięciem. W pewnych warunkach ten napęd nadal nie ma sobie równych.